Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert, agencja marketingowa UniqueSEO. Dzisiaj pokażę Tobie, jak możesz i za darmo, i płatnie promować swój profil na Facebooku i na Instagramie. A jeśli interesują Ciebie bardziej zaawansowane kursy, to zapraszam na naszą platformę. Link do niej znajduje się w opisie tego filmu na YouTubie. A z kolei jeśli chcesz, żebyśmy prowadzili Twoje konta reklamowe, zajęli się SEO, pozycjonowaniem czy po prostu marketingiem, to wejdź na naszą stronę uniqueseo.pl i wypełnij formularz. A teraz zaczynajmy. Pierwsza opcja standardowa, o której niewiele osób wie, to jest to, że możesz zapraszać osoby, które zareagowały na Twoje posty. Czyli jeśli miałeś post, rolkę, wideo bądź inny materiał i ktoś skomentował, udostępnił, zostawił łapkę w górę czy inną reakcję, to możesz, jak widzisz, dotrzeć do nowych osób. Mamy tutaj taką opcję. Ją, jeśli nie wiesz, gdzie znaleźć, to wchodzimy w business.facebook.com. To jest Meta Business Suite tak zwany i tu jesteśmy na stronie głównej. Musisz zeskrolować na sam dół praktycznie i masz właśnie tą opcję dotrzyj do nowych osób. I w tym momencie klikasz wyślij zaproszenia i zaproszenia dostają osoby, które zareagowały, skomentowały czy udostępniły. Oczywiście, jeśli jeszcze nie wiesz, to możesz też zaprosić obecnych znajomych ze swojego prywatnego profilu, czyli tego facebookowego, który masz od zawsze. Tylko mała uwaga, nie zapraszaj też wszystkich jak leci, po prostu, żeby mieć więcej obserwujących, bo później będzie to problem. Jeśli na przykład będziesz tworzyć kampanie reklamowe, to reklamy będą się wyświetlać osobom, którym nie kupią. Dla przykładu, co ja przez to rozumiem, jeśli na przykład jesteś męskim fryzjerem, masz taki zakład, to nie zapraszaj wszystkich swoich znajomych, na przykład swojej babci, bo ona będzie widzieć twoje reklamy, a ty będziesz na to wydawał. Więc zapraszaj tylko takie osoby, które są w twojej grupie docelowej. Ok? Czyli podsumowując, darmowe metody w 100% możesz zaprosić obecnych znajomych z profilu prywatnego i wszystkich, którzy reagują w jakikolwiek sposób na twoje posty, rolki bądź inne z twojego profilu firmowego, czyli z tak zwanego fanpage'a. I teraz, że tak powiem, creme de la creme, czyli menadżer reklam, bo wszyscy profesjonaliści na Facebooku korzystają z menedżera reklam. Jeśli nie wiesz, jak go założyć, to wejdź po prostu na YouTube'a, wpisz Rafał Szrajnert, menedżer reklam i w ten sposób znajdziesz mój film, który nagrałem, jak możesz takiego właśnie menedżera dla siebie stworzyć. Prościzna, dosłownie 2-3 minuty pracy, więc jeśli jeszcze tego nie masz zrobionego, to wejdź, żebyś nie musiał używać opcji promuj post na Facebooku, bo ta opcja jest, że tak powiem, dla amatorów. Nie możesz ustawiać wielu rzeczy i w efekcie reklamy wychodzą zawsze Ciebie mniej efektywnie i są niestety przez to droższe. Więc jeśli masz już założonego takiego menedżera reklam, to kliknij w utwórz i tutaj wybieramy aktywność. Aktywność, czyli uzyskaj więcej wiadomości, wyświetleń filmu, aktywności dotyczącej posta, polubień strony lub reakcji na wydarzenie. Co jakiś czas Facebook zmienia ten widok, ale zawsze pamiętaj, żeby wybierać aktywność i szukać informacji na temat polubień strony. Klikamy kontynuuj dalej.
Pamiętaj, żeby też trzymać się jednego nazewnictwa, jeśli będziesz rozdzielać kampanię na aktywność, na ruch, na konwersję, na wyświetlenia wideo, to zawsze te kampanie tak nazywaj. Dodatkowo możesz je dzielić na Facebook i na Instagram, co ja oczywiście polecam. Na razie opcję Test AB i Advantage Campaign Budget zostawiamy nieaktywne, bo ty chcesz mieć na razie pełną kontrolę. I tutaj musisz wybrać strona na Facebooku. OK. I oczywiście tą stronę możesz na tym etapie wybrać. Ustawiasz budżet dzienny. Możesz wybrać datę rozpoczęcia bądź zakończenia. Jeśli to ma być kampania ciągła, to nie ustawiasz po prostu daty zakończenia i tutaj zostawiasz wolne pole.
Gotowy rozwinąć swój biznes z UniqueSEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, UniqueSEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na uniqueseo.pl i wypełnij formularz.
I teraz scrollujemy niżej, grupa odbiorców. Możesz stworzyć nową grupę odbiorców, albo jeśli masz jakąś zapisaną wcześniej, możesz też ją wybrać. I tutaj jeszcze możesz na tym widoku bezpośrednio utworzyć nową grupę niestandardowych odbiorców albo grupę podobnych odbiorców, tak zwane lookalike. O tym mam inne filmy, więc na razie nie będę poruszał tych tematów. Jeśli natomiast nie chcesz tworzyć grupy, chcesz tutaj wybrać odpowiednie osoby, które powinny polajkować Twój profil, stać się obserwatorami, to po pierwsze lokalizacja, po drugie wiek. Wybierz takie osoby, które są w Twoim targecie. Jeśli na przykład Twoi klienci mają z reguły pomiędzy 30 a 50 lat, no to wybierz taki przedział wiekowy. Dodatkowo wybierz płeć i szczegółowe opcje targetowania, czyli na przykład dane demograficzne, zainteresowania, zachowania. Na przykład mogą być to fani muzyki, więc wpisz muzyka i widzisz, masz tutaj masę, masę podpowiedzi. Dodatkowo możesz włączyć też opcję przeglądaj, czyli klikamy tutaj z prawej strony i masz tak dane demograficzne, zainteresowania, zachowania. Jeśli nie wiesz, co tutaj wpisać na początku, to po prostu klikamy przeglądaj i defaultowy licz, wykształcenie finansowe, wydarzenia z życia i tak dalej. Zainteresowania, wszystkie hobby, biznesy, branże. Jest tego cała masa. Umiejscowienia to jest bardzo ważne, ponieważ każde umiejscowienie kosztuje inaczej i dla przykładu, jeśli będziesz tworzyć reklamy na Instagramie, co zaraz Tobie pokażę, no to będziesz musiał mieć zaznaczone tutaj Instagram i najlepiej na obecną chwilę działają stories, w których możesz po prostu kliknąć bądź, że tak powiem, przewinąć palcem i ktoś wejdzie na Twój profil. Natomiast jeśli chcesz promować profil na Facebooku, to zostaw Facebook i tutaj też wybierasz umiejscowienia. Wszystko zależy od Twojej kreacji, czyli od Twojego zdjęcia. Jeśli ono będzie widoczne na przykład w prawej kolumnie, możesz to zostawić, a jak nie, no to zostawiasz na przykład Aktualności, czyli widzisz tutaj w podglądzie, to jest ten główny feed facebookowy, na którym po prostu my się logujemy na telefonach i najczęściej go przeglądamy na telefonach, czy właśnie też na komputerach. Ok, tutaj wyniki wyszukiwania też możemy odznaczyć. Jeśli chodzi o więcej opcji, to wybierasz tutaj urządzenia i typ połączenia. Możesz na przykład chcieć się reklamować tylko na urządzeniach mobilnych, Androidzie, iOSie. Na przykład jeśli masz serwis Apple, no to wybierasz tylko urządzenia z systemem iOS, prawda? I scrollujemy niżej. Tutaj te opcje zostawiasz tak, jak są i klikamy dalej. I teraz właśnie clue. Ustawienie już bezpośredniej kreacji reklamowej. Dodaj multimedia, obraz, film. Przykładowo niech to wygląda tak. I podstawowy tekst ważny, nie pisz tylko polub profil, bo nie bardzo osoby będą chciały. No musisz coś dać najczęściej za darmo, jeśli chcesz, aby ktoś wykonał jakąś czynność. Czyli na przykład można napisać polub profil, a otrzymasz darmowy raport. Polub profil, a w naszej restauracji lokalnej, na przykład Sushi Warszawa, otrzymasz na pierwsze zamówienie minus 10 czy minus 20. Powiedz tylko, że jesteś z Facebooka i polubiłeś nasz profil. Także staraj się tutaj zawsze dać coś za darmo bądź w zamian. Pamiętaj o tym, ok? I ten podstawowy tekst, on się zawsze pojawia tutaj. Więc zachęć w pewien sposób, żeby osoby wykonały tą akcję, tą czynność, żeby po prostu stały się Twoimi obserwatorami. Tutaj jeśli chodzi o monitorowanie zdarzeń, to ja zawsze zalecam mieć to mimo wszystko włączone. Niech ten piksel Twój zbiera już sobie dane, mimo tego, że to jest reklama, której osoby pozostają de facto na Facebooku. I teraz druga opcja, bo my niestety nie mamy dedykowanej kampanii na aktywność, czyli na polubienia fanpage'a na Instagramie. Jak widziałeś, mamy tutaj tylko polubienia strony na Facebooku. I to nam się nie podoba, bo my też chcemy na przykład budować profil na Instagramie, ok? W tym przypadku tworzymy nową kampanię. Tutaj wybieramy utwórz nową kampanię i wybieramy cel ruch. Kontynuuj. Tutaj napisz, że to jest na przykład obserwacja IG, żebyś wiedział, że ta kampania dotyczy budowania profilu na Instagramie. Klikamy dalej. Tutaj wybierasz witryna internetowa. Dalsze opcje targetowania zostawiamy tak, jak to wcześniej ustawiałeś. Czyli pamiętaj wybrać szczegółowe opcje targetowania tak, aby docierać do osób, które najbardziej interesują się przed Twoim tematem. Oczywiście z czasem możesz robić testy, aby zobaczyć, kto reaguje najlepiej. I tutaj bardzo ważne, ręczne umiejscowienia. Nie wybieraj Facebook Audience Network czy Messenger, zostaw Instagram. Ok?
I teraz ja zalecam oczywiście przetestować różne umiejscowienia, czyli stworzyć jeden zestaw reklam na przykład z aktualnościami i na przykład drugi z Instagram Stories. Bardzo dobrze właśnie działają Stories, gdzie wklejasz po prostu na dalszym etapie, klikając dalej. Tutaj wybierasz swoje konto na Instagramie i właśnie, tak jak powiedziałem, musisz wkleić w adres URL witryny swój profil na Instagramie. Czyli jeśli jesteś na swoim koncie, to po prostu kopiujesz, widzisz tutaj URL. Ctrl C bądź prawy przycisk myszy i kopiuj. I następnie wklejasz go w tym miejscu. Teraz tworzysz reklamę. Dla przykładu wybieram pojedynczy obraz lub film, dodaj multimedia i przesyłasz wybrane przez siebie zdjęcia. OK. I oczywiście pamiętaj o tej samej zasadzie, czyli niech ten tekst będzie taki chwytliwy. Dla przykładu, jeśli zostawimy tylko Stories, tutaj wyłączymy aktualności, karty, Exploruj, Reels i mamy tylko, jak widzisz, Instagram Stories, to zobaczysz teraz w podglądzie ta reklama będzie wyglądała zupełnie inaczej. I w tym przypadku dobrze jest na samej grafice dać jakiś ciekawy call to action, bo tutaj mamy tylko ten nasz link, o którym wspomniałem, a dobrze by było na przykład zasubskrybuj po więcej, albo jeśli masz restaurację lokalną, to obserwuj nasz profil na Insta, a dostaniesz minus 10 na swoje pierwsze zamówienie, czy gratis do zamówienia powyżej na przykład 100 zł. Więc dobrze by było taką informację gdzieś tutaj na grafice dodać, zawrzeć. I wtedy klikasz opublikuj. Jest jeszcze ostatnia opcja, czyli reklama aplikacji Instagram, czyli klikamy promuj post, będąc zalogowanym na swoje konto i wybieramy tutaj na samej górze więcej odwiedzin profilu i po prostu klikasz dalej. I to jest tak zwana reklama w aplikacji. Czyli omówiliśmy darmowe i płatne sposoby promowania swoich profili. Jak możesz w menedżerze reklam promować profil facebookowy, czyli fanpage na obserwujących, jak możesz za pomocą wklejenia linku do swojego profilu instagramowego promować też w menedżerze reklam swój profil instagramowy i jak na Instagramie za pomocą opcji promuj post kierować osoby do swojego profilu. Wszystkiego dobrego życzę.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.